Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie wraz ze mną jest dzisiaj Zysku i razem będziemy grali sobie w Remnanta dwójkę. Zysk, przywitaj się z widzami.
Witajcie.
Powiem ci, Zysku, jak z tobą nagrywam, to jakoś te intra wychodzą mi za pierwszym razem, bo jak gram solo, to się jąkam strasznie i czasami podchodzę po kilka razy, a z tobą jakoś to tak idzie.
Bo jestem fajny.
Widzisz? <laughs> I skromny, nie zapominaj o tym. Dobra, drodzy widzowie, wczoraj, znaczy wczoraj, na ostatnim odcinku pomęczyliśmy się trochę z Dungiem, ginąłem parę razy.
Dokładnie.
Zaczynam powoli rozumieć, że ta gra wcale nie jest easy, ale to jeszcze do mnie tak hard way dociera metodą. Uczymy się na błędach. Zysku mnie niby kieruje, trochę nie. I cóż, dzisiaj chyba dokończymy tego Dunga. Ja ostatni odcinek zakończyłem w tak dość niespodziewanym momencie, bo nie dokończyliśmy tego, tej historii, ale nie wiem, ile ona jeszcze będzie trwała. Zyska prosiłem o niespoilowanie, więc mi nie mówi. Więc dzisiaj myślę, że go dokończymy. I cały czas poszukujemy tej całej Clementine. Tak, Zysku?
Oh my darling Clementine.
Clementine. <laughs> Clementine.
If you wanna live forever.
To dalej ta sama nuta?
U, boss!
Tu jest boss już?
Aha.
O Jezu, to z grubej rury zaczynamy ten odcinek.
Nie wiem, czy się przerabiać na... A, tam nie będę się przerabiał.
Nie przerabiasz się?
Nie, zobaczymy, jak to pójdzie. <laughs> Najwyżej się przerobię.
Uuu, przechodzę przez mgłę.
Czemu ona tu jest?
Co to jest?
To jest w dodatku pa panienka.
Wygląda mało przyjem- przyjaźnie.
Tam ma fajny hak.
Ona ma giga kotwicę.
<laughs> Dodżuj.
Łe! Łe! Odejdź! O Jezu, kochany! Eee!
Badzia, badzia.
Badzia, badzia. O Jezu! Jest serce. Tu jest ciasno, Zysku!
Wiem.
Jezu, do ciebie strzelam, idź stąd.
Dobrze, strzelaj do mnie. To jak jestem w pół healer mode, to może do mnie strzelać ile wlezie.
O Jezu! I, o Jezu, dzikie wieprze! Łe!
Dzikie wieprze.
Gincie wieprze.
Badzia, badzia.
Zysku, mam dylemat, bo mi się serca kończą.
No to trochę trudno.
Ale ona kręci fikoły. Dobrze, że ona ciebie fokusuje.
No nie? Uważaj.
Dobra, powoli zaczynam kumać. Ucieka.
Badża, badża. Widzisz, na tym poziomie bossy mają perki. Ma heart i empathy. Empathy.
O! Wstałem.
Hmm.
Pasywa, nie?
Mhm.
Gdzie ona jest?
Gdzieś jest.
O Jezu, przywaliła mi z kotwicy w plecy.
O tu.
I'm dying, Zysk.
Moment.
<laughs> Uno momento, por favore. Chyba ci się nie uda.
Przecież ona nie powinna mi przerwać.
A jednak.
Idź stąd.
<laughs> A precz.
No. No.
<laughs> Żyję. Dzięki, Zysk.
To ja niedługo nie.
O Jezu, nie rób mi takich rzeczy.
No podniosłem cię i umarłem przez to.
O Jezu.
Dajesz. No zawsze możesz mnie podnieść.
Mhm. Mhm, mhm. Także tak, drodzy widzowie, więc yy, zróbmy tak, że widzimy się na zakończeniu tego bossa.
Nie?
No i dobra, drodzy widzowie, jesteśmy na drugim podejściu. Zysku zmienił bolid, jakimiś mackami mi tu macha, healuje mnie, jestem nieśmiertelny. A ona zaraz ginie. Giń. Umarło jej się, Zycku.
Niestety.
Niestety. Czyli teraz grasz na tej swojej klasie totalnego healera.
Tak jest, totalny tank damage, no, damage to nie nazwałbym. Tank healer wariat.
Mhm. Podoba mi się to. A to trochę cheatowanie. A co to są za macko gnomy?
Nie znasz Henryka i, znaczy Roberta i Norberta?
Nie.
No to poznaj.
E, ale strasznie mnie wkurzały, bo mi zasłaniały celowanie podczas walki.
Tak. Teraz moja klasa działa w ten sposób, że im więcej na przykład ciebie walnę,
No.
i cię wyhealuję i ich wyhealuję, to tym więcej ja heala dam tobie.
Aha, okej.
Zobacz, teraz cię walę drugi raz siekierą. Gdzie to jest tu?
Okay. <laughs>
Czemu? Norbert, uspokój dupku. Widzisz? Cały czas cię healuję.
No, powiedzmy.
No i teraz patrz, jeszcze trzeci staczek. Teraz ten hit to będzie szaleństwo.
No.
O, już wszedł. Patrz, dostaniesz znowu siekierą. Nią, nią.
O, i nie umarłem.
Nic, nic się teraz nie dzieje. Jak dojdę do pięciu staków, jesteś nieśmiertelny.
Aha. To ciekawe.
Mam miliard heala na sekundę.
Dobra, to co, let's go dalej?
Może być. Ale to taki cheating bym powiedział.
No trochę tak. No stary, ile ty już masz godzin w tego Remnanta?
No, tam tylko ze dwieście.
<laughs> Nie, to prawie nic.
Co to jest w porównaniu do innych gier?
Powiedziałbym, że wieje lekką amatorką.
Tak.
O, coś dostaliśmy znowu.
No to bo się jest skrzynka.
Dobra. Exit jest.
Jest exit.
Uuu.
Cieszysz się?
Mhm.
To se kliknij.
Mogę? <laughs> Dziękuję.
Tak. Proszę.
Exit. Traveling.
Ale w momencie, jak ja zapomnę heala użyć, to jesteśmy w tak zwanej czarnej dziurze.
Bada boom. No. W czterech literach.
No.
No, to niedobrze. A Shira jaką klasą gra?
Shira to w ogóle zcheaterowaną klasą gra.
<laughs> Cheaterowano.
On w pierwszej godzinie swojej gry dostał najbardziej ukrytą klasę, której ja jeszcze nie mam i długo nie będę miał.
Okej. Brzmi sensownie. A co z wygirowaniem tego?
Nazywa się Archont.
Jak?
Archont.
Przyjemnie, jak ognisty ptaszek.
Pamiętasz Diablo Archonta?
No pamiętam. Wysadzanie powietrza.
No to jest coś podobnego.
Aha, okej, no dobra. To co teraz?
No idziemy dalej. Tarararara. Młotek, siekiera.
Aha, to tak.
Chcesz sobie coś odnowić?
E, mogę, bo nie ma mamo.
No to checkpointum.
Mhm, dotykamy kryształów.
To jest.
Fuck yes. Znowu coś mi tutaj biadoli. Escape, close.
Że ma problemy psychiczne czy coś ten deseń.
Aha, okej, no to spoko.
No i tu są te drzwi, których pukałeś do nich.
No, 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 to teraz się otworzą.
Dotknij je. No tu jest zasuwa z tej strony.
Uuu. A, bo my z drugiej strony wyszliśmy.
Taki shortcut. Mhm. I wracamy.
Dobra, czaję.
Czaję, czy my odblokowujemy po prostu mapę tego świata. A tu jest, tu się da gdzieś wejść, bo jest czerwono.
Tak, i to jeszcze jest... Nie wchodź tam.
Nie? Dobra, to nie będę.
Tam boli.
Tam boli.
Tam boli, boli.
Dobra.
E, nie, nie, nie,
E, fight them together, friends. O. Ale cię dźgnęła nożem.
nie. To, zobacz, ja mogę u nich stać. Ty też już możesz tak. O, widzisz, użyłeś skilla. Wariacie. Gdzie jest Norbert i, Ro no, i Robert?
Leżeć. Ty, Norbert szaleje z Robertem.
No, tak mają.
Tak mają.
Tak jest. Hey, together! No masz toporek.
Fight, o Jezu, strzeliłem przez twojego tego. Przez Norberta strzeliłem.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Damage ich.
Ruszaj się, desk, bo nie mogę wejść po drabinie.
No ruszam się czasem.
O, coś odblokowałem.
Acjo. Co odblokowałeś?
Nie wiem, coś odblokowałem na pewno.
Następny level.
O, plecy mamy.
Każdy ma plecy.
Boom, headshot.
Bije, biją Norberta.
Ale wpadła pod schody. Ona coś tam na dole chyba krzyczy.
Zaraz przestanie.
Już przestała. Tam nie idziemy, bo tam jest niefajnie.
No widzisz?
Dobra. Byłem pozbierać dysku. Zbieram wszystko, co się da.
Bardzo dobrze, ja się zgubiłem.
O, ty na dole jesteś.
Dobra. No przez przypadek.
Ja pójdę tędy.
Zagubiłem się w czasie i przestrzeni. I jak ci się podoba jak na razie?
Nie wiem, czy to dobrze. Na razie jest spoko. To znaczy, wiesz, ja muszę trochę spędzić czasu w tej grze, bo tak naprawdę chodzi tutaj, moim głównym dylematem jest movement, nie? I ja nie jestem przyzwycza- przyzwyczajony do tego, że praktycznie w jednym hicie, jak nie trafię, to mi ubywa połowę H P. Podejrzewam, że na tej apokalipsie jest jeszcze trudniej.
Tak.
No ale to jest chyba charakterystyka gier, no Souls-like, tak?
Mhm. A zacząłeś na najtrudniejszym poziomie przed apokalipsą.
Jezu, co to jest? Co to było?
Chyba Norbert i Robert się rozbujali.
O Jezu.
Skaczę do pana z piłą.
Łe.
Witam. Żegnam. O, jest kratka, podejdź do kratki.
O, dobra.
Idź tam. Idź, idź, idź. Idź, idź, nic? Dobra.
Nic.
W tym momencie to już nie jest Souls-like, to jest bij, zabij.
Nie, teraz to jest S, jak masz tą postać, nie?
Mhm.
To już mi się podoba teraz. <laughs> Teraz to jest taka przygodówka w stylu Raymana trochę, nie?
<laughs>
<laughs>
Co za człowiek.
Dobra. O, tam na górze niebieskie.
O. No.
Co tam?
To idziemy tam. O, zobacz, to jest kratka, podejdź.
Ty, Norbert mnie stresuje cały czas. O, nie, no to jest taka mała.
Nieważne, podejdź.
No jestem.
Wszystkie, wszystkie kratki są ważne.
No dobra, skoro tak mówisz.
Zobacz, niebieskie, żółte, o, o.
Leżeć. Powiem ci, że jak zacząłem używać tego Q, to życie jest przyjemniejsze.
No nie?
Tylko to ma strasznie długi cooldown, nie? Poczekaj, bo tam nie byłem, nie podniosłem.
Ja już byłem.
A jak ty podniesiesz, to się liczy dla wszystkich, tak?
Pan, tak, tak. Pan z piłą leci.
O, ale fajnie.
Czy pan z piłą... Czy ktoś tu może mnie bić, bo mi się kończą serduszka? Pan z piłą może? Zapraszam.
O, jakimś gazem mnie potraktowali.
Dobrze.
Dobra.
Strzelaj do mnie. Kościół do mnie, nie do niego.
Łe! Zlagowało mi grę przez moment.
Niedobrze.
Niedobrze. Czy ja rozumiem, Dysku, że my teraz przemierzamy ten świat, idziemy do kolejnego bossa, tak?
Tak. Robi, robimy jedną z wielu opcji w tym świecie.
A, i... Mhm. O, jak to jedną z wielu opcji?
No bo kampanię możesz przejść kilka razy i natkać, natkać, może spotkać inne bossy, inne mapki.
Aha, to tego nie wiedziałem.
Chodź do checkpointa.
Jestem, już dotykam. Dotkłem.
Dobrze. Już mam dziesięć serduszek.
Okej, git, zacnie.
Idziemy tutaj.
Poczekaj, bo czytałem, no.
Dobrze, do wariatkowa idziemy.
Do wariatkowa?
Mhm.
To nie wróży nic dobrego.
Dlatego pozwolę ci iść pierwszemu.
Ale masz fit, pupcie.
Tak ma być.
<laughs> Ue! No dobra, to Norbert.
Czego się boisz? Roberta i Norberta?
No, Robert został z tyłu.
Idź tam.
Gdzie? Którędy?
No wprost.
Przed się... Uuu, ducha widziałem.
No.
Ty, tu są typy przywiązane. Co to jest? Co to jest?
Co tu się dzieje? Dantejskie sceny. A ty co? Ty, oni naprawdę są jacyś walnięci.
Mhm.
Ale jakie oni mają po w ogóle te...
Night Weaver, Night Weaver, Night Weaver.
Masakra. Jeszcze chcę tego zobaczyć. Ta, dlaczego moja latarka nie działa?
Patrz. Bo nie wcisnąłeś L.
L? O, poświecę mu trochę. Jakie one mają zęby? Dobra, łe! Coś tu przyszło.
Nope, nope, nope. It's me.
Norbert, odejdź.
That's what it wants you to do.
Tam zielone jest. Antidotum.
Bo otwórz te drzwi, jak już jesteś.
A, tutaj, tak? To się da otworzyć.
Mhm, skrót. Tak.
A skąd mamy klucz?
Nie mamy.
Aha, okej. A, to stąd przyszliśmy chyba, nie?
Tak, to jest skrót, żeby nie iść przez tamten.
Dobra, okej.
Norbert i Robert ci pomoże.
Okay. <laughs> A kto tu jest na tych zdjęciach? Józefina i Józef.
No.
Dobra, ue!
To jest Norbert i Robert, jak jeszcze żyli.
<laughs> Ładuj to! Nie! Prawie rzuciła we mnie kosą. Powiem ci tak, Norbert i Robert czasami mi nie ułatwiają zadania.
No czasami zabijają ci przyjaciół.
O, box zamo.
I tutaj jest sekret.
Okej. Czytam sobie, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Jakieś opisy pacjentów. Dobra, escape. Gdzie jest sekret?
A tutaj przeszedłeś koło niego.
Że tu?
Mhm.
A skąd kod?
Możemy to zrobić easy way albo hard way.
Dobra, ale powiedz, no bo ja chcę tak, wiesz, normalnie.
Żeby zrobić to normalnie, musisz wyzbierać tutaj cztery lalki w tych posiadłościach, iść do takiego pomieszczenia w wariatkowie na dole i wysłuchać piosenki pani.
No.
W tej piosence zwrotki będą cyframi.
Zróbmy to. O, ci panie, dobra, ale zróbmy to.
Cy- cyfry są ukryte w zwrotkach.
Chodźmy.
Dobrze. Tutaj masz oznaczone te laleczki, czaki.
A, widzę zielone i tak dalej, tak?
Na żółto. Na żółto.
Bo są zielone te znaczniki.
Tak.
O, tu jest zamknięte.
Hmm.
Jak wciśniesz M, to widzisz różne poziomy, jak obrócisz tę mapkę tego pomieszczenia.
A to co było? Okej. A, no widzę, widzę, widzę.
I widzisz, gdzie jest zielone.
O Jezu. Dobra, tuż przed nami jest zielone. Ale za drzwiami.
I gdzie jest... Ale musimy żółte.
Musimy żółte.
Żółte do laleczki, Chucky.
Tu trzeba schodami wejść. Dobra, to chyba wiem gdzie. Tu, tędy. Tu. I tu powinna być lalka. Open the door. Mamy. Chyba. To tu?
Nie.
Nie?
Przegrałeś lalkę.
Jak to przegrałem?
Nie, tak tylko mówię. <laughs>
<laughs> Nie no, zebrałem coś.
No.
To teraz fioletowe.
Jeżeli masz lalkę, to masz ją w inwentory. Nie mam nic w inwentory. Fioletowe to jest ten safe.
Ja ci powiem. Inwentory.
Nie masz lalki.
Mm, nie mam lalki.
Tam gdzie latarka.
Ale zniknęło żółte kółko.
Mhm. Żółte to są itemy.
Aha, a my jaki kolor?
Nie pamiętam.
Dobra, to idziemy dalej. Poczekaj, do fioletowego teraz mapa. Jezu, ta mapa jest tak nieporęczna, a fioletowa to jest safe.
Fioletowe to jest safe.
To jeszcze mam zieloną kropkę.
No, to jest consumable.
To nie mam więcej kropek.
No, ona jest, to jest bardzo poręczna mapa. Obracają inaczej, pod innym kątem. Wtedy widzisz wszystkie poziomy i gdzie jesteś.
No tak, ale nie mam innych kropek na mapie.
No.
To gdzie jest ta lalka?
Musimy je znaleźć. Chodź, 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 chodź.
To dawaj, prowadź.
Chodź, pokażę ci, gdzie jest laleczka. Chucky dwa.
Mhm.
Ale ty wchodzisz pierwszy.
Dobra.
Tam.
Na dole?
Mhm.
Idę.
Idź, idź.
O Jezu, co to jest?
To będzie dobre.
Co to jest? Nie mogę nic z tym zrobić.
Na razie nie masz itemów.
Okej.
Zobacz, jaka fajna kratka, wejdź tam.
O, tu coś jest. O, simulakrum znalazłem.
No, tam nic, nic, dobra.
I tu nic nie ma.
To chodźmy.
Prosto?
Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Chodźmy, eksplorujmy te pomieszczenie. Tu, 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 tu wejdź. Tu wejdź w lewo, tu wejdź w lewo. Wejdź do tego pomieszczenia tutaj.
Jakieś płaszczki.
Tak, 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 tak.
Tu, tu, tu?
Tu, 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 tu.
No, I dreamed it.
I teraz obejrzyj się.
Bloodroot.
Where is it?
O kurcze.
Uh, something.
Henryk.
I saw.
Wejdź do drugiego, do tej, a to, to, tu nic nie ma.
What was it?
Aha, poczekaj, tu zobaczę.
Co tam jest, co tam jest, co tu jest? O.
O, tu jakąś dziurę znalazłem.
No to wejdź do tej dziury, wejdź, wejdź.
A jak się kucało? Altem.
Alt.
No, mamy jakąś notatkę. Uuu, fioletowe. Shock device.
Masz pierwszy amulet, brawo.
One comes, one comes. Nie, she comes, she comes, she comes. Dreams, horror dreams, then nothing, pain, nothing and fear and nothing. Bardzo piękny poemat.
No.
Ja słyszę, że tam jakieś ostre dymy za nami są.
Nieważne.
Ue! Co to?
Razem są.
Gigaszczury!
<laughs> Włączam heala.
Ty, on nic... Aaa!
Nie bój się. Heal działa. Teraz podejdź do tej kratki.
Uciekł.
Podejdź tam do tej kratki, tam gdzie była. No podejdź, podejdź.
Ue!
<laughs> Nic się nie bój, bij go.
Ja wiem, że nic mi nie robi, ale... Powiedz mi, generalnie tutaj mechanika jest taka, że trzeba dodżować przez enemy? Bo ja...
Zależy od enemy.
No bo teraz ja na przykład zdodżowałem do tyłu, ale już jego... Bo on atakuje trzy razy pod rząd, z tego co zauważyłem.
Mhm.
Kurczę, co ja zrobiłem? Zużyłem to... Je... <laughs> Jestem głupi. Dobrze, że serca nie zużyłem.
Troszkę.
No! Stay.
Ale poczekaj, użyję sobie ammo. Eee, czyli mówisz, że nie ma metody, tak? A dużo jest tutaj rodzajów enemy?
Tak. Gdzie idziesz? Halo?
Patrzę, no szukam sobie czegoś. Co?
Tutaj idź, tu, tu.
No.
Zapukaj.
Tu?
No.
What is it?
U!
I'm busy.
To cię tu zamknął.
Oh. My staff put me in here.
To ja. Zysk.
As if I were a common patient. I honestly did not think they were capable. No matter. It's a blessing, really. Gives me time to complete this damned sculpture.
Co tam sobie wykuwasz?
My very dreams.
O, sny.
The Night Weaver herself. As I sleep and she feeds upon me, I can see her features clear as day. But when I wake, they fade like misted breath in the winter air. I have sculpted several
Ale mnie mówi wierszami.
Mhm.
versions now. No, no single sculpture was accurate, but I suspect the gestalt of them might spark my memory. Alas, I... I've lost them all.
How long ago, I, I could not even say.
Eee, czy mam ją pytać dalej?
Jak chcesz.
What do you want to know? That is precisely what I'm trying to ascertain, if you would but leave me to my work. Elementary psychology, my dear. The same methods we use on our patients. The arts have a, a remarkable way of breaking through our brains' natural blockades. Very well. Yes, yes.
No i co?
Damn! That's not all.
No i dowiedziałeś się czegoś.
No, że ją tu zamknęli i że figurki sobie rzeźbi.
Mm. I ta pani chce twoich figurek.
Ale ona była lekarzem? Aha, no dobra. Eee, bu, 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 bu.
No, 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 no.
No dobra, Zysku. Ale to zróbmy tak, że się tu zatrzymamy i na dzisiaj zakończymy.
To ja.
I tak była walka z bossem na początku. Zwiedziliśmy sobie trochę psychiatryka, a jutro będziemy, znaczy w następnym odcinku, kontynuować tą naszą przygodę. Co ty na to?
Yes, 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 yes.
Piszesz się? Dobrze, to drodzy widzowie, ja dziękuję wam za dzisiaj.
No.
E, Zysku tutaj teraz dzisiaj no naprawdę supportował tymi e, mackami, tak. Tak, to ty, tu, tam.
Robert i Norbert, Robert i Norbert, zapamiętaj.
Dobra, będę pamiętał. A tymczasem żegnam się z wami standardowo, drodzy widzowie, życząc wam miłego dnia bądź wieczora, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. I do zobaczenia w nadchodzących filmach. Trzymajcie się ciepło i yo!